Patrzcie.
Pakujemy się właśnie na pchli targ.
Zobaczcie, jaka lampa piękna.
Ja.
Działała. Działająca.
Wtyczka taka, o jest, pstryczek tutaj jest.
To jest jakiś taki plastik.
Bakielit.
No taki właśnie.
No.
Bardzo musi stara być ta lampa.
Pakowanko trwa. Fanty od Tymona. I trochę sztuki jest też. Patrzcie, jaki komplecik. Elegancki. Elegancja. Piękne rzeczy.
No to jest też stare jak świat.
No jest chodzież, niestety bez pokrywki.
Ale to nie musi być. Tu nie ma pokrywki na to.
Nie ma pokrywki?
Nie.
Mi się wydaje, że jest.
Nie.
Ale nie musi być. Nie musi być. Dobra, no to jutro pchli targ. Więc zapraszamy wszystkich serdecznie do Tarnobrzega. Hejka.